Siemaneczko, z tej strony Rolniczkowski, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale ze serii Rolnicy z Zachodu. Jest ze mną...
Rafał.
Jest ze mną Rafał, zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika. Zapraszam do Rafała na kanał, tam też zostawcie subika. W dzisiejszym odcinku akcja koszenie kukurydzy. Oto taki zestaw, jeszcze mamy przyczepę na testy. Przyczepa oczywiście sobie jeździ z Fendtem. Ja dzisiaj sobie będę kosił, Rafał będzie w transporcie. Coś tam jeszcze w międzyczasie sobie będzie robił, może orał.
O, robię, a tu jeszcze stoi John Deere. Guma przyczepa.
Aj, John Deere tam jeszcze stoi.
Też jest dziewięć i pół tony zasypane. Jak będziesz miał kolejny zbiornik, to już chyba to wysypiemy go i ja sobie pojadę to zawieźć. To koś to tam.
Ja se tu będę kosił.
No. Zobaczę, jak to idzie.
No, popatrzcie, czy to w ogóle pójdzie jako. Oczywiście jeszcze pana Stasia nie ma,
Bo jest chory.
bo jest chory. Jest to header ośmiorzędowy, wypożyczony. Rafał wypożyczył. Też u Rafała pojawił się odcinek z koszenia kukurydzy. Więc zapraszam do niego. Zobaczcie tam, jak to taka akcja se wyglądała. Bo u ciebie był pierwszy odcinek z, e, na tej serii z koszenia kukurydzy.
Pierwszy. No, z tego sezonu.
U mnie, no, u mnie to jest już drugi, widzowie.
No i z kukurydzy już nic nie będzie.
No.
W następnym filmie to chyba będziemy orać i siać.
Najlepsze jest to, że ja zaś robię na tym polu, co już kosiłem kukurydzę.
No, ale tam już nie dużo zostało. Powiedz,
Nie, tu mam chwila, tam na to se przejada i...
czy jak tam będziesz miał nawet tak sześćdziesiąt procent to mów, to ja sobie szybko tamtą przyczepę zasypałem i będzie chcę już ją zawieźć później na tamto pole.
Spoko. Ładnie tu robota idzie, koguty się świecą, ale w sumie możemy je wyłączyć. Niepotrzebnie mi tu migają. Jeszcze nie ma oporu, nie ma cima.
Mi też tu trochę jeszcze zostało do tego orania po kukurydzy. Jak nie ma co robić, to sobie pomału oramy pod kukurydzę.
No, tak pomału sobie tu ogarn- ogarniamy. Mamy, paź- mamy, mamy październik, piękna jesień, pogoda ładna.
No ale a dzisiaj zaczyna robota, bo musimy... Ile czekaj? Zaraz, tu jest prawie trzy, znaczy dwa, tam pół hektara, to jest dwa, czyli około pięć, ponad pięć hektarów kukurydzy trzeba skosić, orać i zasiać w jeden dzień.
No jak widzicie, trochę tej roboty je.
No.
Kombajn ma co robić z tym headerem, z tą przystawką.
No nie ukrywam, jest trochę za duży do niego.
O. A jakoś daje radę.
Jakoś daje radę, przynajmniej robota szybciej idzie, bo to widzowie męczarnia takim. Tym czterorzędowym trzy,
Pięciu.
a pięcio to był.
No.
A z tym sobie też daje radę, wiadomo, trochę tam ciężej, ale nic się tu kombajn nie przegrzewa. Wszystko elegancko chodzi, no tylko czasem pod górkę ma problem ogólnie startnąć, ale jak się rozpędzi, to jest elegancko. Oczywiście kosimy sobie mokre pole, nasze najmokrzejsze na gospodarstwie. Jak możecie... A, nie będziecie widzieć tam w oddali. No i nam już zarósł.
Myślę, że tak za trzy filmy będziemy go rozrzucać.
No, przydałoby się to rozrzucić, bo jest tam tego sporo.
Może jakieś nowe pole będzie.
A ten, my coś jeszcze mamy na silosach do sprzedania, bo z pieniądzami u nas tak nie za dobrze.
trzydzieści trzy tysiące. No mamy pszenicę, mamy rzepak. Ale pszenicę dość konkretnie, bo rzepak.
No i kukurydza teraz je.
No i teraz kukurydza.
Tylko żeby cena była na to.
No to w zimie się sprzeda, to kombajn też sprzedamy, to myślę, że tak nie wiem. Za kombajn będzie to, co teraz mamy, to jeszcze będzie siedemdziesiąt pięć procent więcej trzeba na kombajn. Tyle, co za niego dostaniemy, to jeszcze siedemdziesiąt pięć procent więcej.
No, bo ogólnie kombajn też będziemy sprzedawać.
No i zmieniać. Po tych żniwach może to już jest ostatni film. Jak widzicie, ten kombajn.
No, u mnie był tylko z nagrywek na akcji ten. Kukurydza. Nie kościłem nic zboża.
No ale pszenicę kosiłeś.
Ale tak trochę. Bo tym nowym siek. Tym na testy.
Ale poprzedni sezon nie było chyba żniw. To były w tym roku pierwsze żniwa.
Nie było.
Albo...
Pierwsze. No ale trzeba coś większego, widzowie, bo nam tu pola dochodzi, a ten malutki kombajnik.
No. Kosiłeś to nim poza filmami trochę. Kukurydzy dużo kosiłeś. Ja dużo zboża się nim nakosiłem.
Albo jakieś dwa małe, takie mniejsze. O!
No. Też dobre by było, ale to zawsze jak to nam pracownik weźmie wolne, to widzicie teraz te dwa filmy mamy kukurydzę pokoszoną, a w dwóch to by my, no nie kosiliby my na dwa kombajny, bo by to nie miało sensu.
Myśmy...
Bo by jeden stał piętnaście minut jeździł, a zaś godzinę zanim się odwiozło.
No.
Ile tam?
Czemu do tego John Deere'a nie mogę wejść? Czekaj, ta...
Chcesz podjeżdżać?
Co?
Podjeżdżać chcesz?
Nie mogę do John Deere'a wsiąść, Rafał. Nawet, że chcę ten... Autobusem, że chcę jeździł i nie mogę do niego wsiąść, bo ty w nim siedzisz jakoś niby.
A to,
A mi traktor jest potrzebny, bo nim, ja nie mam nic pustego.
to mogłeś gadać. Fendtem ci podjechałem by.
Znaczy się tepał i nic nie ten.
Na fend... No, ja myślałem, że mi powiesz, bo ja chciałem sobie jechać. Ten za...
Aha.
No.
Czemu?
W sekundzie podjadę, pojadę to zawieź.
A ten John Deere to czemu tam tak nie da się tego wsiąść? Zamknięty kluczyk go nie ma?
Ja poradzę.
Nie, nie poradzę.
Nie mam, dobra, ja do tego Fendta.
Konkretnie tu sypie ta kukurydza.
No.
Tu dosypię do tej dziury, tak o na tył.
Dobra, pełn. Ile masz zbiorników, powiedz mi tylko.
pięćdziesiąt jeden procent.
No dobra, to może zdążę dojechać na gospodę.
No dwie tony. No ponad.
Ale wyjazd Fendtem. Chorobą.
No patrzcie, jak go tam katuje. Dobrze, Stachu nie widzi.
Biedę po tą górkę podjechać bez rozpędu.
Właśnie widzę go tak tam gazujesz, rozpędzasz, próbujesz.
No.
Też nam tą przyczepę będą za niedługo brać. Tą czerwoną już nam zabrali, to już w poprzednim odcinku mówiłem. No i elegancko robota idzie.
O, teraz już jedzie normalnie.
Ostatni przejazd tu mi zostanie.
To wysyp to na tego John Deere'a i ja tam. Dlatego Fendta nawet tam gnać nie może. Się zobaczy.
Więc tak by widzowie akcja wyglądała. Dobrze, że pogoda jest.
Można kosić i siać.
No, słoneczko świeci, kukurydza sucho, kurzy się.
Siewnik też my chcieli wymienić, no ale nie mamy traktora, żeby kupić większy siewnik.
No.
Teraz jeszcze chcemy na młodego rolnika wziąć dotację. dwieście tysięcy złotych, to może by się rozwinęło gospodarstwo. Kiedyś
Ogólnie trzeba jakieś traktory większe, bo my w miejscu stoimy.
no.
A nie wiem, ogólnie będę jakiś traktor tak już zostawiać, zostawiać na stałe z tych pierwszych, czy...
A ja myślę,
Czy wszystkie pójdą?
na razie nie, na, na razie może jeszcze pracownika, no, pracownika jakby jeszcze my wzięli jednego, cztery traktory by musiały być.
Bo dorki są dobre.
Ale to nie wiem.
Dobra, podjeżdżaj tu akurat dziewięćdziesiąt cztery procent mam. Elegancko mi tu zajeżdża.
Kurde, podejść.
Ojej, czekaj, na spokojnie, zaraz ten ogarniemy wszystko. Panie Rafale, sam trochę na kabinę nasypia. O, cyk.
To jak wysypiasz, to jedź na tamto pole od razu.
Ja jadę, mam taki zamiar tam się.
O, patrzcie widzowie, jak to się składa elegancko.
Tam też trochę z tego koszenia będziesz miał, bo jeszcze trochę tego filmu jednak wyjdzie.
Rozstel fajnie zmazany. Konkretnie, będzie trzeba go umyć i wystawić na O L X-a.
Będzie myty, dmuchany i na sprzedaż, wyjazd. Może ja...
Ciekawe, czy jakiś ciekawy jaki chłopek go kupi. Może trafił w dobre ręce. Bo dobry kombajn.
Może.
Dobrze się spisywał.
Wszystko?
Wszystko jedź.
Ale John Deere mi kołami zamienił.
Widzimy się tam na tym polu.
No ja już tam lecę John Deere'em, później tam dojadę.
O Boże, jak, jak się dziwnie jedzie, jak to jest złożone. Od środka.
To z tych dwóch kawałków nam dało tu czternaście, tam dwadzieścia dwa, czyli to jest trzydzieści sześć ton już mamy.
trzydzieści sześć ton.
No.
Już tam widzę, pracę zakończył.
Kogucik. No bo może już tam skończył to pole. Koguciki sobie załączyłem na drogę.
Elegancko tu przez most sobie widzowie przyjedziemy, byle się nie zawalił. O. Duży zestaw na drodze. Jest ta, a ja Stachu, Stacha to już tam dawno nie widział. Rafał tam uważaj. O, tu koczą te gałęzie tak. Muszę bardziej do lewej, bo kombajn porysujemy, a do sprzedania idzie. Eleganckie pole tu mamy. O, dobra. Tak koło tego domu, żeby nie przydrzyć dachu, bo z dachem pójdzie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Koguty wyłączymy.
Też ładna kukurydza tu jest.
Też ładno, ładno jest. Tyk. I załączamy kombajnik.
Jest półtora hektara, półtora hektara i mamy tu żniwa. Dobra, ja lecę po Fendta, bo to tam nie wejdzie.
No leć, leć, bo tu to, powiem ci, szybko mi donateguje. Ładnie tu sypie. Mam dwieście kilo. No nie, tu fajnie taki rozpędzony ten kombajn, bo tamto pole było takie fałdowate.
Mokre, mokre też ten.
Tu no i tu jest proste też, twardo tu je, tu od razu widać. Kukurydza też ładno, prawie jak kombajn.
Kolby przede wszystkim ładne.
A kolby też ładne, tu tak teraz patrzę, ładnie tamten, takie duże.
Jak ci tam idzie jazda? O, czekać, popatrzymy. Dobra, Zetor tam stoi, no tam no będzie trzeba obijać poprzeczniaki.
Tak, drogę. To tylko nie zapomnieć później pęda zalać.
Dobra, jedziemy. Pierwsze to dookoła objadę.
No.
O, widzę, tam jedziesz już. Elegancko. To tam go kaś postaw tak, albo tu po tej stronie go pola po prostu, bo nie wiem jak tam będzie wyglądać z tymi zbiornikami.
No.
Albo tu od razu na pociąg będę sypał.
Ja.
<laughs>
Czekaj, ty jesteś gdzieś z drugiej strony?
Ja, koło torów.
A ile zbiorników masz?
Yy, dwie tony. O, ale mu tu ciężko. Mo co robić z tym Ederem. Ja. Ale fajnie, bo to dużo bierze.
No.
A ty kaj tamtego pracow... Nie, ty tu jedziesz. A jedziesz na dora, widzę cię.
Nie, ale będę sypać.
Myślałem, że pracownika już tam przestawisz czego z pługa. Tam go ogarniesz.
No, ja poprzeczniaki zrobię i będę zjeżdżał do tego. Ja co tam, to tam wysypiemy gdzieś. Wiecie, żeby to już miałeś puste, żeby mogło sobie znowu siec, a ja żeby z tym ogarnął.
O, tu nie dosiatę. Musiało podskoczyć.
To wyjeżdżaj w ten poprzeczniak i na tym poprzeczniaku w locie będę wysypać.
Dobra.
Otwieraj rura.
Rura do przodu, o Jezus! Ale ci go po pociągło ci go.
Mało? No tu już prawie piętnaście ton też nasypałem.
Jadę dziewięć osiem na godzinę, coś takiego mi to jedzie. Ładnie się ten John Deere prezentuje. Tu też chyba zaraz ta przyczepa będzie pełno.
No, jeszcze tu trochę wyjedziemy. Ile tam jeszcze zbiorników masz?
Wysypiemy. Tona. Półtorej tony.
Jeszcze na drugą.
Dobra, do tyłu, do tyłu jeszcze.
No jest pełno już.
Ładnie sypie kukurydza, już puste. Weź.
Tą przyczepę jeszcze nakoszymy, tą małą na filmie, nie? To na spokojnie.
Na spokojnie.
No i jeszcze na tamtą, żeby na fenda sypnąć.
O, się tu dobrze wgryźć teraz, no.
To jak będziesz miał tam siedemdziesiąt procent, to wołaj, ja ci te traktory tu zostawię i ja będę podjeżdżał.
Dobra. Ja se tu oporowo w kombajnie dzisiaj siedzę. Ja ci kli klimatronik załączę, bo duszno. O, stanęło, stanęło. Dobra, jedzie kombajn. Stanął mi.
Teraz tu koło siebie na polu robimy.
Tam ile narosta poprzeczniaki może?
No dwa i jeszcze trochę miedzy może do.
Ach, zestawy stoją konkretne. No patrzcie tam, jak Rafał jeździ, kapitalnie cofie. O Jezu, ja by tu prawie do rowu wjął. Elegancko. Trochę mijak się zrobił. Cztery kolby se stoją. Czy kolby.
Kukurydza.
Jak tam z tym zetorkiem, jak się tam tym może, powiedz?
dwanaście na godzinę.
No i elegancko. O, już mam pięćdziesiąt procent.
Tu dojadę do końca i zaraz tam polecę.
Ładnie sypie. Żeby ino w chałupę nie uderzyć. No tam nic nie widzę. Ładnie rozrzucę. O, pociąg jedzie. E, poczekaj, nasypia ci.
Przejął. Ja się nie usłyszał.
E, słabe to sobie radio tam w tym pociągu. O ile tam mo?
No.
A nie, coś tam będą mieli, jakie walkie-talkie.
Może, a to jest może z innymi pociągami tylko.
No, to bardziej z pociągami. O, patrzcie, jak Rafał przybiera.
A to dziwne, że to jest taki dojazd, tu jest taki wjazd jeszcze na, na, na nasze pole.
No.
Jak teraz na to patrzę. Bez sensu. Jak i tak tam jest.
No szczerze, tamtędy powinno się dojeżdżać, jakby nie było.
Ktoś tu będzie jechał, to nam przez pole przejedzie.
No.
Hm.
Już tu lecę. Ile w zbiorniku?
siedemdziesiąt, no prawie cztery tony. Dokładnie trzy tysiące dziewięćset.
Procent?
A procent osiem, osiemdziesiąt dwa.
siedemdziesiąt. I to jedziesz do końca?
Yy, do końca dojadę i akurat będę idealnie sypać, jak z powrotem będę jął.
No dobra.
Ja, no powinien doj... O cholera, może nie dojadę, może dojadę. To jest takie na dziewięćdziesiąt jeden,
To nie dojedziesz.
dwa, trzy. Chodź, dojadę.
Coś ma...
Dojadę.
Chodź, żeby tak mieć tak trochę.
Muszę.
Ile? pięć, sześć?
Dupa.
Nie dało.
Kurczę, troszkę brakło. Ja ci...
Na tą drogę.
Wiem, wiem. Ach, widzę kości rozprostować. Patrzcie, jaka kukurydza wysoko. O, jaki taki malutki przy niej jestem. Rudzielec. Można się kryć w kukurydzy. Elegancko na za tym joystickie też.
No.
Ile tam jest w tej przyczepce? Zbiornik się jeszcze zmieści jeden?
Nie, cały nie wejdzie, trochę. Bo mam osiemdziesiąt siedem procent.
Dobra, elegancko.
osiemdziesiąt dziewięć.
To co się... Co to tu dojada? Dobra, i cyk, i kosimy dalej.
Będziesz miał połowę zbiornika, to mów.
Mhm, będę ci tam drynduł. Jak będę miał pięćdziesiąt procent.
Możesz zajechać, a ja zsiadnę na kombajn na chwilę.
A to możesz w sumie.
No to kośta jeszcze, ten pół zbiornika tam na koździe, to poprzeczniak walnę.
To później będziesz mi najwyżej ten, będę jał, a ty będziesz sypał.
No.
Ale to idzie ładnie ten kombajn w tej kukurydzy.
No.
Tak ją porywa do środka. Gardzieli. Już czternaście, piętnaście procent.
Hmm.
Elegancko to sypie.
Było fest. Chyba.
To jeszcze będzie może ta dużo, ty. Od Fenda.
Ale coś na pewno na nim.
Już dwadzieścia trzy.
Elegancko. Fajnie, że tak sypie.
Jeszcze jakby my tam wałowali po tej kukurydzy, to by jeszcze lepiej chyba sypało. Też trzeba wały kupić. No oby ta dotacja doszła, to kombajn by my za tą do, na tego młodego rolnika wzięli, a sprzęt to by się tam jakiś było za sprzedane plon. I jeszcze pole by się chciało, wszystko się chce. Ale nie ma pieniędzy. Powoli, powoli się rozwijamy. Teraz tak więcej tego pola dokupiliśmy. Jak możecie zobaczyć. Bo na początku sprzęt był, ale pola było mało.
A teraz już jest sprzęt. Jeszcze sprzęt jest git, ale no już trochę tego jakby teraz pole dokupił, to ten kombajn to masakra.
No w realnym życiu to tyle, co my mamy hektarów, to bym myślę, że sześćdziesiątką obrobił. Albo takim farmingiem.
Bez, bez problemu.
No.
W ogóle źle, źle te hektary we farmingu mają zrobione.
Ale to też...
W ogóle jakoś tak.
No ale y, orać tu cały dzień. Jak na przykład jedziesz traktorem orać na cały dzień. Yy, jeden dzień i tydzień orki.
Już mam połowę, teraz ty siadniesz.
Bez... No dobra, już zostaw go tu. Podjeżdżaj John Deere'em. Trzeba iść tak tu orać tydzień bez przerwy.
O.
To by było nudne i nikt by w to nie grał. Każdy by przestał w to grać, bo to za nudne by to było takim sprzętem obrabiać na przykład sto hektarów, bo mamy sprzęt dobry na sto hektarów.
Znaczy mówię, że to jest tu źle pododawane, bo to wcale tu tak, to tak okłamane jest. Do mnie nie ma, to są takie poletka bardziej.
No.
Nie chodzi mi o to, żeby nie wiadomo jakie pola były.
No.
Tylko mówię, że to jest źle zrobione w tym farmingu. Za fest to pokazuje te hektary, za, za dużo tego. Powinno być dużo mniej.
No.
W tym, jak to pokazuje. To jest śmiech na sali. Już pełne.
Pełne już?
Ja se dojedź i zakończymy.
Dobra. A już kończysz, czy jeszcze z- nagrywasz coś zajazd na gospodarstwo?
Albo w sumie jadę na gospodarstwo.
No bo jeżeli ci dodał, żebyś jeszcze transport miał, nie?
To jedziemy widzowie, odpalamy oporowe koguty.
Jak zawieziesz, to przyjdź tu na gospodarstwo, yy, na pole, przyleć se. Se tu na polu.
Tam mi, mi, miłego, miłego tam koszenia życzę.
Tam.
O, ale widzowie transport.
Miłego transportu, mało auta.
Uuu. Tylko dojedź, bo tam przerwało na C B Radiu.
Yy, miłego transportu i mało aut na drodze ci życzę w transport.
A, dzie-, dziękuję, dziękuję. To się tam mało kamieni życzę, Federze.
Nie.
A, wysoko koszymy, to nie ma zboża.
No może kto tam ciepnął? Wiesz, że my, wiesz, że my tu mamy nie, niemiłych sąsiadów.
Przykleił do kukurydzy.
Jak tu groje, gnoje kradną, wszystko się tu dzieje.
No. No.
O! Będzie miał ciężko, będę musiał chyba redukować.
Ale tam poleciał ten. Poszedł na podgórkę.
Redukcja. Musiałem zredukować. Dobra, idzie, idzie. Cyk. Bo się mocniej zarwał. O, ale to ma obciążenie, ty.
No, bo tam na... konkretnie naładowane jest.
Dobra, teraz tu. O! Dobra, to tu się już zjeżdżą. Ps, ps i nóż. Hamulce ten. Ciśnienie. Pneumatyka. Dobra, tu żeby nie...
Proszę pana! Pomału!
Co się dzieje?
Co? Co się stało?
Jakoś ty bab, babka jakaś tu ryczała, ty już teraz głup.
No to może ta z tego, od tego ogrodzenia w krzokach Kaśki siedzi.
Ty, pszt, przyjmie stamtąd. Staro babo.
Wszystko w płocie ukradli!
Co?
Rozwalili wszystko!
Ja, zesrali. Idź.
A co, zaś ci tam coś godo?
Ja coś tu miałczy. Tylko ona jakaś tu w szokach będzie siedzieć. Czekaj się tu podziwą.
Może oby tam nie i tam chałupę pozamykaj.
Ty, kaj się chowiesz, ty, choda solo. O Jezus Maria, sarna mi z krzoków wyleciała, że się wystraszył, myślę, że to ona leci.
Proszę stąd iść!
Jestem na swojej posesji, z niej nie pójdę. Pani niech mi stąd idzie, pani jest na mojej posesji. Ja tu zaraz na policję zadzwonię i się skończy. Do widzenia, nie mam czasu, proszę mi dać spokój. Nie wiem, kaj pani jest, kaj się pani skryła, czy pani na stodole. Słyszysz mnie tam jeszcze na tym? Na walkie-talkie?
No, słyszę, znaczy.
Bo idę na pole. Co to za babsko, ty? To ta sąsiadka nasza kochana.
Zaś no.
Masakra.
No.
Cały czas problemy mo.
No.
Bije jej na dekiel. E, staro to już.
Problem za dużo my zaorali.
Żeby się nie zesrała.
Czekaj, teraz. No.
A co ona mi tam będzie łazić po moim? To ja moje, ja, ja, ja tam wiem, jak ja tam mam pole wyznaczone, a nie ona mi tam będzie jakąś ścieżkę sobie wydreptała i ona mi będzie godać.
Podjeżdżaj, tędy podjeżdżaj.
Wszystko jest podziałkowane, jak ma być. Zaraz tam satelitę pokażę. Z satelity zdjęcia.
Że to jest moje, a nie tam se ścieżkę zrobiła i będzie łazić ze swoim mążulkiem.
No właśnie. Wydeptali, kamienia sobie wysypali, a teraz my to w polu mamy i pług cierpi no.
No, a jeszcze przyjdzie i problem.
No.
No i oto, widzowie, takim miłym <laughs> akcentem zakończymy sobie ten odcinek. Ze mną był Rafał. Oczywiście zapraszam do niego na kanał. Zostawcie u niego suba, u mnie też zostawcie suba i lajka, u Rafała też. No i to w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Do następnego. Cześć.
Subskrybujcie kanał, na razie, cześć.